Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa. Witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Dawid Seifert, szef firmy Projektanci Kariery. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Porozmawiamy sobie o rynku pracy i o szkolnictwie zawodowym między innymi. Ilu osobom pomógł Pan znaleźć pracę?
Wielu osobom pomogłem. No, pracuję na rynku pracy już jakieś piętnaście lat, więc sporo osób. Cieszę się, że sporo osobom mogłem pomóc znaleźć pracę.
Dzisiaj, jeśli chodzi o rynek pracy, mamy problem ze szkolnictwem zawodowym. To jest problem nie tylko opolski, także ogólnopolski. Problem taki systemowy, można powiedzieć. Tak? Jeden z głównych problemów, przed jakim, jedno z głównych wyzwań, przed którym stoi nasz region dzisiaj.
Nasz region jest w najtrudniejszej sytuacji, dlatego że sytuacja demograficzna naszego regionu jest najtrudniejsza w ogóle w całej Unii Europejskiej. Więc mamy problem z tym, że rzeczywiście młodzi ludzie wyjeżdżają do Katowic, Wrocławia, do innych miast, ale mamy cały czas problem też taki, w którym oni wyjeżdżają za granicę. I my, prowadząc różnego rodzaju działalności związane z tym, żeby, żeby chociażby nauczyć ich, jak zostać w kraju, jak poszukiwać tej pracy w, w kraju, wiemy, że to jest kilkadziesiąt procent każdej klasy, która mimo wszystko rozważa na etapie szkoły wyjazd do, do Monachium czy do jakiegoś innego miejsca. Więc no to jest jeden z problemów, który jest chyba najważniejszy w tym momencie dla, dla województwa.
To, że mamy problem ze szkolnictwem zawodowym już w kraju dostrzeżono, bo o tym się już mówi o to, to od jakiegoś czasu. Co można zrobić z tym, żeby to poprawić, wprowadzić na prawidłową ścieżkę?
Znaczy my mówimy o tym od, od dawna. Ja jak nie, nie ukrywam tego, że pracowałem przez dłuższy okres czasu dla Belgów, Holendrów, Niemców, więc ten proces kształcenia odbywa się tam inaczej. Tam jest zawsze większe zbliżenie pracodawcy do, do tego młodego człowieka już znacznie wcześniej. U nas często zajęcia są przez długi okres czasu prowadzone teoretycznie. No i potem ten młody człowiek, kiedy wychodzi na, na rynek pracy, czy zbliża się do tego pracodawcy, albo jest zaskoczony tym, co on w ogóle ma robić, albo w ogóle uważa, że łatwiej tą pracę będzie mu znaleźć w innym miejscu. No i porażające jest też to, że osiemdziesiąt procent absolwentów po ukończeniu, powiedzmy, nauki domniemywa, że od razu powinno się przekwalifikować, więc tak naprawdę nie wiem, po co oni chodzili do tej szkoły.
Czyli <laughs> no właśnie niepotrzebna jest to ich edukacja, można sobie ją odpuścić, tak?
No właściwie tak. My mamy, z jednej strony to jest nasza mocna strona, że jako Polacy jesteśmy bardzo elastyczni, magistrzy potrafią pracować na stanowiskach wykonawczych, więc znajdziemy pracę wszędzie, ale z drugiej strony to jest znowu niewykorzystany potencjał i tak naprawdę powinniśmy tego unikać, bo po to się kształcimy, żeby potem kierunkowo dalej pracować właśnie w tym kierunku, w którym się wykształciliśmy i żeby nasz status społeczny rósł dzięki temu.
Wzorce z zachodu są jakieś proste, które w łatwy sposób możemy przenieść na nasz rodzimy grunt tutaj i wcielić je w życie.
Czy są proste, to trudno powiedzieć. Na pewno, na pewno tak, na pewno te, na pewno w tym momencie powinniśmy jak najbardziej zbliżać się do pracodawców, czyli te wszelkiego rodzaju formy kształcenia dualnego, tego, tego learning by practice, jak najwcześniej już, jeżeli chodzi o młodego człowieka, który miałby się uczyć jakiegokolwiek zawodu, one są jak najbardziej wskazane. Jest wiele form, które w jakiś...
Czyli kształcimy nie od tak sobie, tylko kształcimy w porozumieniu z konkretnym pracodawcą, który jest w danym, w danym powiecie, tak? Dogadujemy się z nim, może zrobimy jakieś klasy patronackie. O to chodzi, żeby ten młody człowiek, który się uczy zawodu, miał od razu kontakt ze swoim potencjalnym pracodawcą, tak?
Tak, oczywiście, dlatego, że ten młody człowiek stanowi zdecydowanie większą wartość wtedy dla tego pracodawcy, on już się przyucza do tego, co będzie robił chwilę później tak naprawdę, a my możemy mieć w tym momencie zagrożenie tego typu, że tutaj, jeżeli chodzi o województwo opolskie, bo to obserwowałem też na, na zachodzie, że jeżeli w tym momencie, w tym roku, e, tylko w tym roku, w pierwszym półroczu właściwie, mamy pięć tysięcy osób z Ukrainy w powiecie opolskim, które otrzymało pozwolenie na pracę, to są osoby dorosłe, które są wykwalifikowane w określonych zawodach, to za chwilę one mogą stanowić pewnego rodzaju konkurencję dla absolwentów szkół zawodowych, którzy opuszczają te szkoły i nie potrafią samodzielnie na stanowisku pracy wykonywać tych, tych czynności. Więc proszę zwrócić uwagę, że tym bardziej mogą być zniechęcone do tego, żeby pozostawać tutaj, tylko zaczną szukać jakiejś prostszej pracy w innym miejscu, tak? Więc no, proces kształcenia jest szalenie ważny.
Podglądałeś w Hiszpanii takie szkoły, które kształcą, uczą przedsiębiorczości może.
Tak, to prawda. Tak, tak. Znaczy są na pewno dwa wymiary. Ten jeden wymiar to tych, tego szkolnictwa zawodowego, ten inny wymiar tego szkolnictwa wyższego. Tu mówimy akurat o szkolnictwie wyższym i tutaj rzeczywiście ja jestem zafascynowany tym, jak można kształcić inaczej. Trzeba tylko jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, że opolskie uczelnie czy uczelnie w Polsce często w tym momencie walczą ceną. I no bo są do tego zmuszone, bo jest mało potencjalnych kandydatów, którzy mogliby rozpocząć studia. Więc jest walka o tego studenta. To się najczęściej kończy tym, że ta cena jest niższa i niższa, niekiedy nawet w pierwszy rok jest w ogóle za darmo, a to się przekłada na jakość kształcenia, no bo jakoś to się tak zazębia, tak?
No, jakość wiąże się bezpośrednio z ceną.
No niestety często tak, tak? I mówi się o tym, że, że, że mamy w niektórych wypadkach niestety kiepskie kształcenie, że magistrami mogą zostać prawie wszyscy w tym momencie, no i kończy się to tym, że z kolei te osoby są niedopasowane znowu do rynku do pracy, no bo pracodawca nie ma czasu na to, żeby poświęcać czas na naukę. Więc ja widzę, widząc, widzę to z drugiej strony, widzę to, kiedy jako projektanci kariery prowadzimy projekty rekrutacyjne na stanowiska w tym momencie i bardzo się z tego cieszę, na stanowiska inżynierskie, na stanowiska kierownicze. To, to jest fantastyczna rzecz, tylko że brakuje, zaczyna coraz bardziej brakować tych kandydatów, wykwalifikowanych kandydatów, a pracodawca Układa nam określonego rodzaju profil kompetencyjny i często w tym momencie już musimy relokować osoby z innych części kraju, więc jeżeli chodzi o to szkolnictwo wyższe, ważna jest, jak w tym zawodowym zresztą też, ale ważna jest jakość tego kształcenia.
Mhm.
No i rzeczywiście obserwuję to, czy obserwowałem na, na jednej z uczelni w Hiszpanii, wyróżniającej się tym, że jeżeli chodzi o ten kierunki związane z przedsiębiorczością, z innowacyjnością, to oni bardzo położyli nacisk na jakość. Tych absolwentów tych szkół nie jest zbyt wiele, ale to jest elita, elita, która na pewno znajduje pracę zarówno w Hiszpanii, jak i w innych miejscach na świecie, więc my w tym momencie będziemy angażować się w to, żeby przenieść te dobre praktyki z Hiszpanii do, do Polski.
Mhm.
To jest, myślę, fajny trend i jak rozmawiałem z tym, o tym z wieloma ludźmi, to mówili, jako rodzice, mówili, że tam chcieliby wysłać swoje dziecko do kształcenia, chcieliby, żeby ich dziecko ukończyło taką właśnie uczelnię.
Mhm. Chcesz też przenieść na polski grunt Fundację Rozwoju Regionów z Małopolski, która zajmuje się wytworzeniem takich klastrów łączących edukację z, z rynkiem pracy, z zakłada, zakładami, z firmami.
Tak, to jest taki mój cel, jeżeli chodzi o następne, następne tych kilka miesięcy. Mi się zrobiło przykro. Ja jako absolwent na samym początku tak zwanego elektryczniaka, tak, na, na, na ulicy Kościuszki, poszedłem tam w, w pewnego rodzaju sytuacji, kiedy na zlecenie właściwie marszałka województwa mieliśmy przeprowadzać tam jako projektanci kariery poradnictwo zawodowe. I wszedłem, zacząłem, zacząłem mówić, zacząłem mówić o możliwościach o polskiego rynku pracy i w którymś momencie e, zdaliśmy sobie sprawę z tego, jak e, zaczęliśmy robić wywiady, że jakieś czterdzieści procent tych ludzi e, zamierza wyjechać gdzieś tam w okolice Monachium. E, zdałem sobie sprawę z tego, że jeszcze nie ma końca tej, tej, tej emigracji, że to dalej cały czas trwa. I zaczęliśmy się zastanawiać, co zrobić, żeby przerwać to w jakiś sposób, czy w jakiś sposób spowolnić. Więc w Małopolsce powstała Fundacja Rozwoju Regionów, która stworzyła klaster, klaster edukacji i pracy. Ona łączy rynki. Ten rynek edukacji, który często sobie, że tak powiem, walczy o, o każdego ucznia i studenta, i ten rynek pracodawcy, który nie ma czasu na kształcenie, który chce już wykwalifikowanego pracownika. I oni cały czas są, że tak powiem, jako oddzielne rynki. I my z, i, i ta fundacja, za pomocą oczywiście pomocy y, samorządu, próbuje połączyć te rynki. Więc ja myślę, że to jest też bardzo dobra inicjatywa dla województwa opolskiego. Zresztą o, tutaj w tamtym tygodniu słyszałem, że nawet Witold Zembaczyński powiedział, który kandyduje na, na, na posła w tym momencie, tak, wspomniał o tym, że te dwa rynki też trzeba łączyć, więc mamy pozytywny feedback z uczelni, bo zaczęliśmy w tym momencie rozmawiać z uczelniami, które miałyby się do klastra przyłączyć, więc zrobiliśmy ten krok.
Z, z Nowoczesnej.
Mamy pozytywny feedback od pracodawców, więc też się tym bardzo cieszę, no bo wyszli z inicjatywą, bierzemy udział też w takiej inicjatywie związanej z rekrutacją i tworzeniem jednego z pierwszych kierunków dualnych pod określonego pracodawcę, czyli rzeczywiście określony pracodawca powiedział, jest tak źle, że ja rzeczywiście chcę przez następne trzy lata prowadzić kierunek, który będzie stricte dedykowany dla mnie i w tym już pomagamy, czyli mamy pierwszego rodzaju inicjatywy, żeby, żeby te rynki łączyć i na tym to właśnie będzie polegać, że będziemy prowadzać na rzecz pracodawców różnego rodzaju działania, a z kolei też, jeżeli chodzi o uczelnię, pomoże im to w funkcjonowaniu i podniesieniu tej jakości kształcenia, tak? No i pomoże to oczywiście w tym, że ci młodzi ludzie dość wcześnie poznają pracodawców, tak jak mówiłem wcześniej, i za pomocą różnego rodzaju inicjatyw przytrzymamy ich tutaj w regionie. To jest taki cel.
I nie będą wyjeżdżać.
Będą mogli oczywiście wyjeżdżać, ale nie będą chcieli.
Ale turystycznie, nie do pracy.
Tak, tak, jak najbardziej powinni.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dawid Seifert, szef firmy Projektanci Kariery, był moim gościem w drugiej kawie. Dziękuję.
Dziękuję.